Jeszcze mi Deadpool wyskoczył, słuchajcie, teraz tam ekstra wczytywania, nie?
A gdzie masz duducha?
Przypadek nie sądzę, bo ja mam losowo.
Show.
A będzie hardcore, nie?
Nie wiem, obyśmy coś złapali, bo nie mam żadnej broni, kurwa.
Ja tutaj chyba nikogo nie było, nie?
Na bank będą, pa, teraz w prawo, w lewo, patrz.
Dobra, pa wszyscy jesteśmy, ty! Pa wszyscy jesteśmy.
No wszyscy jesteśmy.
Nikogo nie ma.
Zajebiście, ty. E.T.
Nie, no
go
Są, zobacz,
są.
home.
już są kroki, już się ładują.
So. Się nie bój, człowieku, będą, będą.
Ty! Ale fakt faktem, że jest mało ludzi, ty, bo jedne kroki widziałem tylko.
No.
To dobrze, jest szansa, nie?
I po lewej, i po prawej nikogo nie było, no. No, możemy to rozkurwić.
Jest szansa. Jest szansa, nie?
Łapać te czasy, nie?
Mam.
Mam jeden zegar, dawaj, dawaj!
Jest!
Uuu.
Uff, zegary, zegary.
No nie mam zegara.
Nie mam.
Mam, dobra.
Nie mam zegaru.
Walczymy jeszcze!
Dobra, łap zegar, ja biegnę po to.
Nie, już koniec.
Chuja. Ja już byłem 29 metrów od tego gówna byłem, nie?
Ja byłem przy tym i nie zdążyłem już tego wziąć.
Dobra, nie tak źle. Będzie bitka i tak.
No kur...
Later.
He! Nie słyszałem nawet, że ten. Co się dzieje?
Dawać mi amunicję do szturmowego jakąś, kurwa. Pompka.
Gówno z dupy, to co miałem w sumie.
A few moments later.
Ale nie szary, bez przesady.
Strefa idzie, strefa idzie, strefa idzie, panowie.
Uuu, spierniczamy. Dawaj, gdzie jest ta skocznia?
Tutaj.
O, jest tutaj. Tutaj, tutaj, panowie.
Typy tam z lewej, coś się tam walą z kimś chyba.
Nie wiem, nic nie widzę. A, widzę faktycznie.
Jo, coś tam się dzieje, jebać.
Co ty gadasz? Ja na nich lecę, ty.
Jo? O chuj.
Kurwa.
No tak.
Czy bierzemy ich, ty? Dostał. Uważaj. A, już sobie pograłeś je.
O <laughs>
Masz szturmowy?
Miała ten impulsywny. Busowy.
Gdzie?
Eventually.
Siedzi w krzakach, ty.
A, na 100% siedzi w krzakach. Może nie.
Leci ktoś na tym.
A, to jeszcze ktoś leci, ty.
Ląduje ktoś tutaj obok nas.
Na górze jest, no. Na górze baba siedzi.
Nie widzę go. Kurwa, nic nie widzę.
Na drzewie czy co?
Tu jest ich dwóch. Dostał. Jezu, jak mnie szturmowy.
Na górze.
Kamil, uważaj, ktoś ląduje jeszcze.
Tu na dachu jest, za bałwanem,
Dwóch ląduje koło nas. Bałwan dostał 70, ma po kewie 70.
mam go.
Mam go.
Tak jest. Przeszukuję.
Ty...
Przeszukuję.
Jeszcze ktoś idzie, ty.
Tam jest.
Jest, patrz, leczy typa tam.
Leży.
Też.
Ej, macie tu snajperę i fioletowy ten mały.
Ma jakąś amunicję?
Do czego potrzebujesz amunicji, człowieku?
Do szturmowego.
Ja mam w bród.
Ja się, o, idzie, idzie, idzie.
To...
Dobrze.
Ło, ty, nie ma kewa, nie ma nic, nie?
O, terror, terror, terror. O, terror, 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 terror.
No idę, idę, idę. Gdzie jest? Ty jeszcze od tyłu walą. A nie, to ty, kurwa.
Tu, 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 wala, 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 ty. Tu, tu, tu.
Ciurson, masz go tam czy nie?
No, miałem. No, miałem.
Kur. Dostał, spadł! UFO spadło! Leży?
A kurwa, gdzie jest ta twoja karta, ty?
Mam trzy apteki, cicho, cicho.
No, na górze, na górze.
A, widzę, widzę.
Ty, ktoś wali do mnie.
Dawaj go tam, ty, Tumek. Masz wana koło siebie. Póki ta strefa jest, kurwa, za strefą. Odrodzimy go tam w tym wanie, czy nie?
Ktoś wali do mnie, ty.
Kamil, czy nie?
Ty, ktoś do mnie napieprza, gdzie jesteś?
Apteczki mamy dużo.
Uważaj, statek. Leży. Dobijaj go, kurwa, od razu go jedź jak szmatę.
Tu jeszcze jeden jest, Szymon, uważaj.
O, to było grube.
O stary, co tu się dzieje, kurwa.
Szkoda, że nie mamy średnicy czy czegoś, kurwa.
Zostały trzy oddziały. Trzy oddziały zostały. Zostały trzy oddziały, easy, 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 easy. Ja się muszę wyleczyć.
Nie mam amunicji do subowego nie mam.
Ej, ciulka, po ile bije strefa? Po 5 bije, chuja się nie da rady.
Pa, jak go załatwiłem, ty, leżał karnister z benzyną i chuj. Dostał po piździe. Tam, jadą samochodem, jadą samochodem. Dostał, dostał po kewie.
Dostałem.
Dostał. Ten samochód.
Dostałem.
Leży?
Dostałem.
Leży?
Stary, ten w samochodzie nie ma kewa, nie? O, ho, ho,
Tutaj są.
Uuu.
ho! Przez ścianę!
Uuu.
Uuu! Ale przez ścianę dostał, człowieniu, co to było w ogóle? Co ja mu odjąłem? Aż mi chłopa żal, nie?
<laughs> Ale dzisiaj